Mieliście kiedyś tak, że mieliście naprawdę bardzo głupi pomysł i z racji, że nie ma nic lepszego do zrobienia, to musicie go zrobić, bo ja właśnie mam tak teraz i nie wiem, czy to, co zrobię, ma w ogóle sens, ale z racji, że naprawdę jest lipiec i szukam jakiegokolwiek kontentu na ten moment i robię coś, co jest coś, co będzie mnie bolało, ale dla, dla was to będzie dosłownie kilkanaście minut, a ja, mi to zajmie pewnie z pięć godzin. Posłuchajcie, dzisiaj mam zamiar zrobić ostatnią część Mendiego. Zostały mi trzy wyzwania Mendiego i mam zamiar zrobić wszystko dzisiaj. E, oczywiście zostawię tylko te najlepsze rzeczy, które tylko się uda zrobić, bo muszę zagrać prawie, no pewnie więcej niż dziesięć spotkań. E, I nie wiem, czy to ma sens, ale postanowiłem sobie, że po prostu z racji, że już mam tę kartę osiem dziewięć, to co mi szkodzi, tak? Co mi szkodzi? Po prostu ukończmy tego Mendiego dzisiaj. To będzie strasznie ciężkie do zrobienia, bo granie w FIFA więcej niż dziesięć spotkań na jeden dzień nie służy dobrze zdrowiu, można powiedzieć. Witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Zostawcie proszę was łapeczkę w górę pod tym filmem, bo będę siedział bardzo długo nad tym filmem. I subskrybujcie również mój kanał, żeby być na bieżąco z filmami na moim kanale. Yy, I co, i co dalej?
Gówno.
Generalnie zapożyczyłem trochę ten pomysł od pewnego youtubera z Wielkiej Brytanii, nazywa się on Mcjell. Polecam serdecznie sprawdzić, bo mało oglądam youtuberów z Fify, ale jak już oglądam kogoś, to raczej jest to właśnie on, także szczerze polecam i <laughs> nie wiem, czemu ja to robię. W sensie wiem, czemu to robię, bo potrzebuję kontentu, ale to jest test. Generalnie to jest test. Jeżeli wam się spodoba, to tak będę robił może częściej w FIFA dwadzieścia jeden. Jeżeli nie, to, to nie będę tak robił. Futmas Mendy sobie stąd idzie i na Elo idzie oczywiście osiem. Oni mają takie same zdjęcie? Ale żałosne. osiem dziewięć Mendy, który już ma pięć na pięć, mógłbym go spokojnie zostawić, ale z racji, że jestem youtuberem i po prostu potrzebuję czegoś do nagrania, to, to zrobimy sobie Mendiego dziewięć trzy. Wiem, że dużo osób już ma tego Mendiego. Jestem tego świadom, że dużo osób już ma Mendiego dziewięć trzy, ale teraz mam czas, mam wolny czas, więc uznałem, uznałem sobie, <laughs> jak mogę go zmarnować. Mogę go, mogę go zmarnować w taki sposób właśnie, więc dobra, co musimy zrobić? Strzelić bramkę w czterech wygranych meczach w Rivals. Jesteśmy w siódmej lidze, specjalnie spadłem do siódmej ligi, żeby było trochę łatwiej. E, zachować czyste konto i wygrać co najmniej dwiema bramkami w Rivals. Także to powinno być w miarę łatwe. Wydaje mi się, że najlepiej będzie, jak strzelimy dwie bramki i chłop zrage quituje. To będzie po prostu perfekcyjnie. I zaliczyć asystę Mendim w dziesięciu wygranych w Rivals, czyli co najmniej dziesięć spotkań będę musiał zagrać w dzisiejszym meczu, w dzisiejszym odcinku raczej, więc trzymajcie kciuki, wierzcie we mnie i mam nadzieję, że ten odcinek nie okaże się totalnym, totalną to kwadratową masakrą. Jestem w szóstej lidze, ej. Dobra, moment, muszę spaść. Siódma liga, proszę państwa, mamy to. Dobra, czyli teraz możemy zaczynać. Ah, to będzie długi dzień, długi dzień, długi odcinek, długie granie w FIFA. Długie granie w FIFA w lipcu? Oj, tak, byczku. Nie możemy stracić bramki, to jest, to jest najważniejsza rzecz, żeby po prostu nie stracić bramki. Najlepiej od razu mieć za sobą ten mecz już z czystym kontem, bo, bo to jest chyba najprostsze z tych wszystkich. O tym właśnie mówię, proszę, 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 leć, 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 leć. Nie ma nigdzie Mendiego, ale nieważne. Nie, karny! Zaczyna się bardzo, bardzo śmiesznie, bardzo śmiesznie. Oj, nie, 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 Diego Carlos.
O! Messi! Messi jest! Asysta! Asysta! Mamy asystę, mamy asystę. Dobra, jest jeden do zera. Mamy asystę Mendy, to jest dobrze. Dobra, Messi. Teraz nawet nie muszę strzelać. Faul! To jest, żeby nie była czerwona. Bo jak będzie czerwona, to może, może wyjść z meczu. Nie ma nawet kartki żółtej. Zobaczymy Messi. Musi być na zielono. Czy to jest Ter Stegen? Mm. Mendy. Może jakaś asysta? Asysta dwa zero. Nie ma spalonego. dwa zero. Wyjdź, wyjdź. Nie wyjdzie. Kurde no. Mam nadzieję, że szybkie trzy zero. Szybkie trzy zero. Proszę, proszę, proszę wyjdź. No czemu nie wyjdziesz? No teraz. Proszę cię. Jest trzy do zera do siedemnastej minuty. Naprawdę nie warto grać tego meczu. No nie warto. Serio. A Messi. Na zielono. To jest gol. Messi, czyściutko, nie ma spalonego, nie ma spalonego. Leo Messi po krótkim słupku. Przypomnę, że to jest Leo Messi, karta dziewięć dziewięć oceny, który nie trafia sam na sam, więc całkiem epicko.
This is epic.
Cyk, po długim teraz. No, cztery zero, wyjdziesz? Czemu nie wyjdziesz? Dobra, leć Mendy, leć, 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 ja potrzebuję bramki tobą, potrzebuję brameczki. Nie ty, nie ty, jest, ty, ty jesteś Mendy.
Epic.
Nie, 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 full focus, nie, nie, nie. To będzie ciężki odcinek. Mendy, uderz, proszę. Ja dobra, mamy bramkę Mendy, mamy asystę Mendy. Nie mamy czystego konta, ale powolutku. Okej, pierwszy mecz za nami, dwa zadania powolutku wykonane. I naprawdę tak mi szkoda tej bramki straconej. Wygraliśmy siedem do jednego i ta jedna głupio stracona bramka, żebyśmy mieli na spokojnie zrobione to wyzwanie. Ale nie, musiałem stracić brameczkę. To jest dopiero początek. O! Asysta, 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 Neymar, proszę cię, wykończ! O, gdzie jest Mendy, gdzie jest Mendy? Czemu Mendiego nie ma teraz? Jeszcze... Już myślałem, że nie strzeli. Dobra, jeden do zera. Mendy, wykończ, prawa noga. Jest! Dobra, brameczka, brameczka, jest dwa do zera. Gość jeszcze nie wychodzi, no mógłby już wyjść tak naprawdę, ale dobra, jeszcze spróbujmy zrobić asystę tym Mendim. Dembele, może jednak ty, jest! trzy zero. Ale on nie wychodzi ciągle, no. Wygrywałem po trzy cztery zero, a oni i tak nie wychodzą. To jest, to, to nie jest dobry, to, to nie jest dobry znak. Przy cztery zero wyjdziesz może? Może jednak nie? Jezu, no. Przy pięć zero wyjdziesz. Obiecasz mi? Przy pięć zero, okej? Czy Messi się popsuł? Messi, proszę cię. Raz, wykończ raz. Dziękuję. Wyjdziesz może? On nie wyjdzie. Nie, nie wyjdzie z tego meczu. No po prostu nie wyjdzie, nie?
Dobra, nara.
Jest! Wyszedł. Mamy czyste konto zaliczone, zadanie z czystym kontem zaliczone. Tak, dokładnie. O, jest. Mamy to ze sobą. Teraz tylko jeszcze chyba dwie asysty Mendim? Nie, dwie bramki Mendim, osiem bramek, osiem asyst Mendim. Skomplikowane rzeczy. Wy to widzicie na ekranie, ja sobie to po prostu muszę spamiętać. Dobra, najważniejsze jest to, że mamy to gotowe, to wyzwanie, które już mnie denerwowało. To był drugi mecz, a już mnie zaczynało denerwować. Tak, o cholipcia, niedobrze. Vinicius. Dobra, na szczęście nie musimy już w ogóle się martwić, znaczy musimy się martwić wynikiem, to na pewno. I musimy strzelić bramkę Mendim i zaliczyć asystę Mendim, więc to jest najważniejsze aktualnie. O, Mendy, brameczka, brameczka, proszę państwa, ale to jest naprawdę bardzo dobre wykończenie. To jest, kurde, to jest przy, przy krótkim słupku. Neymar, wiesz co zrobić? Wiesz co zrobić, Neymarito, tak jest. Asysta i bramka Mendim zaliczona. Tylko że teraz wygrajmy mecz i wyzwanie będzie ukończone i będzie... Huhu, let's go! I co? I mamy asystę i bramkę Mendy. Musimy wygrać jeszcze siedem spotkań, zaliczając co najmniej jedną bramkę i asysty Mendim. Mendy, o, to zrobił. <gasps> Wow, Mendy! Tak można strzelać bramki. Dobra, czyli mamy oznaczoną bramkę i jeszcze asysta. Jeszcze asysta, wygrywamy mecz i chłop rage quituje. I taki jest plan. Taki jest plan na ten mecz. Asysta. O! O, Neymar, proszę, proszę, jest asysta. Mamy asystę odhaczone, tylko teraz dowieziemy wynik i czwarty mecz za nami. Oj, niedobrze. Niedobrze. dwa do jednego, Bruno Fernandes. Musimy powoli grać na wynik, co nie jest zbyt dobre zwykle, bo to się kończy bardzo źle. O, czyżby? Szybkie trzy. Szybkie trzy, żebyśmy się nie musieli martwić wynik. Dziękuję ci, Neymar. trzy do jednego wygrywałem ten mecz. Mamy bramki zaliczone, teraz tylko sześć asyst w sześciu wygranych <laughs> meczach i będziemy mieli Mendiego i odcinek się skończy i to będzie długie sześć meczów. Dembele, proszę, żeby była asysta. Mamy asystę. Bardzo dobrze, asysta, asysta zrobiona. Dowieźmy wynik i mamy mecz kolejny z głowy. Oj, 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 nie, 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 nie. Jest Ter Stegen, dobra, jakby było jeden jeden, to chłop by na pewno nie wyszedł z meczu, to jest pewne. Nie. No i nie wyjdzie. O, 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 nie, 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 Militao, nie, to jest gol, to jest Haaland. Jezu. Messi, musisz, musisz.
Epic.
Messi, musisz, musisz. Słupek, ale wpadło. dwa do dwóch, dobra. trzydzieści minut, żeby strzelić jeszcze jedną bramkę, dowieść wynik i mieć już piąty mecz zaliczony, bo naprawdę... Uff. Son, musisz, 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 jest, dobra. siedemdziesiąta czwarta minuta, Son, który wszedł na boisko w drugiej połowie. trzy do dwóch. piętnaście minut, panowie, full focus, nie tracimy bramek. Gol, Messi, nawet nie próbuj tego nie strzelić. Jest, dobra, trzy, cztery do dwóch. Piąty mecz za nami i mamy zaliczoną asystę jeszcze tylko pięć. Jeszcze rage quit, dobra, no mogłeś wyjść wcześniej, pewnie, ale piąty mecz wygrany z asystą, jeszcze tylko kolejne pięć przed nami. O, o, asysta! Jest! Asysta Mendim, dobra, jeden do zera, nawet nie wiedziałem, nie pamiętam kiedy ostatnio loba strzeliłem w tej FIFA, ale dobra, mamy asystę Mendim, jedenasta minuta. I fajnie by było, gdyby strzelić bramkę na dwa zero i rage quit, naprawdę. Wiem, że mówię to bardzo często, ale <laughs> zlitujcie się nad nami, naprawdę, panowie przeciwnicy, serio. Nie! No.
Maria.
No Mendy, pokaż jak się strzela bramki. Pyk. <gasps> Okej. Messi. trzy do jednego, dziękuję bardzo. Messi. Po krótkim cztery jeden. I mamy rage quit, mamy rage quit, mamy rage quit. Dobrze, dobrze. Wyjdziesz? Wyjdziesz, mordeczko. Wiem, że wyjdziesz, tak jest. sześć meczów za nami, jeszcze tylko cztery. cztery asysty Mendim w czterech meczach. I mamy to. Messi, czyżby? Czy... Asysta, po prostu. <laughs> Piąta minuta asysta Mendiego. To jest... Asysty Mendim są, idą bardzo łatwo, tylko gorzej jest naprawdę z tym utrzymaniem wyniku. To jest największy problem, czyli właśnie wygrać mecz. Oj, nie, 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 to jest gol, to jest gol, to jest... Mendy, prawa noga, ależ uderzenie, coś pięknego, dobra, dwa do jednego, bramka, asysta Mendiego. Jezu, ale ten Mendy jest posrany, już, boję się już naprawdę, co będzie robił jego wersja dziewięć trzy, bo to, co jakie on ma strzały, to jest kosmos totalny, Boże. Teraz, no. Neymar. Jest, trzy jeden, wyjdziesz może, nie wyjdziesz, kurde. O! <laughs> Nie miałem tego w planach, ale okej, cztery jeden, czemu nie wychodzisz? Pyk, Dembele, pięć jeden, czemu nie wyjdziesz, chłopie? Trzy asysty jeszcze, moi drodzy, trzy asysty i <laughs> mamy to za sobą. Dobra, gramy z całkiem śmiesznym składem. Tutaj starczy mi jedna asysta i może, może, może chłop wyjdzie, więc także no... Jest ktoś, kto mógłby strzelić? Ndombele, proszę. Ło, panie, ależ bramka, dobra, jeden do zera, ale gość jeszcze nie wychodzi, czemu jeszcze nie wychodzi? Jeszcze to... dwa zero. Czemu gram z takim <laughs> składem w szóstej lidze i czemu on nie wychodzi? O co chodzi? Ha, trzy zero.
Granie FIFA dwadzieścia w lipcu, proszę państwa. To jest to. Wywaliło go z meczu. Dziękuję bardzo. Mamy ósmy. Ósmy mecz za nami, ósma asysta i jeszcze tylko dwie. Także słuchajcie, bardzo mnie cieszy, że nie muszę grać dalej. O! Proszę cię, Messi. Messi, po krótkim, musisz, jest! Dobra, jeden do zera, asysta Mendiego. Wygrajmy mecz. I zostanie nam tylko jeszcze jeden mecz do wygrania. Niesamowite, że, że już, już jesteśmy tak blisko, naprawdę. Messi dwa zero. Wyjdziesz może? Nie wyjdziesz. trzy zero. Może jednak? Jeszcze nie, okej, jeszcze nie. Ej, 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 jak to? Jak to? Halo, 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 panie, proszę pana, co to ma znaczyć? Myślałem, że się dogadaliśmy. Ale paruwa! Ha! Nie ma. Czerwona kartka jeszcze. Haha. I, I teraz wyjdziesz z meczu, tak? Nie wyjdziesz z meczu. To jednak wyjdziesz, dobra. O, Jezus, aż mnie plecy bolą, nie? Nie pamiętam, kiedy ostatnio tak długo grałem w FIFA, ale czego się nie robi dla kontentu, proszę państwa. Lecimy. Karny, karny, ale po co mi karny, no? Znaczy muszę wy... To jest czerwona kartka? Serio? Uderzymy sobie jeszcze raz w prawo. Jest gol, tylko żeby teraz jeszcze nie wyszedł, jeszcze nie wychodź, jeszcze nie wychodź, proszę pana, jeszcze muszę... Jeszcze nie wychodź, jeszcze muszę mieć asystę. Nie wychodź. Jeszcze nie wychodzi, dobra. O nie, to jest... Czemu ja to sobie robię? To jest to, to jest to, Messi, musisz to wykończyć. Jest, Boże. Rage quit. Cztery. Ale nie wyjdzie. A wyjdzie, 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 proszę wyjdź, wyjdź. Wyjdź, jest. Mamy to. Słuchajcie, mamy to, mamy tego Mendiego. Boże, ile mi to czasu zajęło, masakra. Ale mamy go, mamy Mendiego. dziewięćdziesiąt trzy, jest, przypomnę, czternastego lipca. A ja się cieszę, że odblokowałem jakąś kartę w Fifie. Nieważne, content, poświęcenie, nagrywałem ten film z trzy godziny, może cztery, nawet nie wiem, ale... O, mamy to, słuchajcie, mamy to. Pan Mendy dziewięćdziesiąt trzy. Dziękuję wam wszystkim, którzy do tej pory dotrwali. Wydaje mi się, że może, możecie sobie porównać moją twarz na teraz, a z początku filmu. Gwarantuję wam, że jest potężna różnica, ale mamy to. Mendy dziewięć trzy jest. Także jeszcze raz wam bardzo dziękuję. Zostawcie koniecznie łapeczkę w górę pod tym filmem. Subskrybujcie też mój kanał, żeby być na bieżąco z gameplay na moim kanale. Ja się już z wami żegnam. Trzymajcie się, do usłyszenia. Na razie.